Do you believe me when I say your love is taking me away every day?
'Cause I know nothing's forever, but we'll stay together, and my arms are open wide. 'Cause we play a team, we play together, reaching to the sky. 'Cause we play a team, us forever. We're flying up so high. 'Cause we play a team, we play together, reaching to the sky. 'Cause we play a team, us forever. We're flying up so high, play team.
A ale się dobrze spało. Dobra, dam temu pedałowi zlecenie na stal. Gdzie ten choj? Kurwa, jaki asasyn. A tam się skampił. Słuchaj no, pójdziesz teraz na farmę tego Mietka Żola i przyniesiesz mi trzydzieści kilo stali, a jak nie to zapomnij o wypłacie na browary. Dobra, dobra, już idę. Skaczemy kurwa. O, ogłoszenia parafialne, etamy mam zbyt dozego kaca, by posłuchać tych głupot. O, zobaczę, czy Andrzej ma coś dla mnie. Siemka Andrzej, masz coś ciekawego dla mnie? Dla ciebie to tylko pałę na zapleczo. A spierdalaj. Ej ty, podejdź. Czego kurwa? Słuchaj, daj mi natychmiast tysiąc złotych. Jeśli nie, to w najbliższym czasie stanie się coś strasznego. Stracisz wszystko, co posiadasz, oraz swoją reputację. Wypierdalaj. Kurwa schody. Czemu to nie może być windy?
Ej ty, mam odebrać stal. Nie ma stali, zabrał ją człowiek w płaszczu, słuchaj no. Nie interesuj się nie swymi sprawami, jeśli jednak chcesz go poszukać, to pogadaj z moim kolegą. A teraz spadaj. Wiem, o co chodzi, udaj się w kierunku mostu, ale uważaj, bo towarzyszyli mu jacyś kolesie. A teraz won. Kona, czemu zawsze trafiam na takich niemiłych kolesi? Stać, kim jesteś i czego chcesz? Szukam kolesia w płaszczu, a tak, wiem, o kogo chodzi, szykuje się na śmierć. Och, ha, ha, ale boli. Dziwni byli ci ludzie, niektórzy z nich nawet nie chcieli walczyć. A masz sokin syno. No to teraz zginiesz, ale powoli i okrutnie. Ej, a ty kto? Cholera, gdzie ja jestem? A gospoda jędrna do harpii. Dzień dobry. A obudziłeś się wreszcie? Ile czasu spałem i jak się to znalazł? Spałeś jakieś dwa dni, a przyniósł cię to jakiś człowiek. Zapłacił za pokój i opiekę medyczną. Kiedy cię to przyniósł, byłeś ledwo żywy. To co, że ciągle żyjesz? Aha, co to za człowiek, który mi pomógł? Nie wiem, widziałem go to pierwszy raz, przyniósł cię, zapłacił i zniknął. No nic, muszę spadać do karada, ta trzymaj się.
O, o ładna imprezka to. Kone ciągle mam kaca. O kurwa. Nie żyję. I co ja mam teraz zrobić? To on, panie władzo. On zabił Harada. Aresztujcie go szybko. Jeszcze raz o kurwa.